Mamy nadzieję, że Paulina ogląda to spotkanie, jak nie z trybun, to w stacji Orange Sport. A to właśnie moment, o to nie moment, to sytuacja Pawła Zawistowskiego, kiedy to Arka mogła strzelić gola znacznie wcześniej.
Ale też zaczęło się od dośrodkowania z lewej strony piłkarzy Górnika. Tutaj widzimy tą sytuację. To był kluczowy moment dla Zabrze. To przyjęcie tutaj, gdyby dłużej, tak, popchnął sobie bardziej piłkę do przodu, wprowadził albo odegrał do Gierczaka.
Teraz, tak? Albo odegrał do Gierczaka.
Tu było naprawdę dużo możliwości.
Ale popatrz, doświadczenia Gierczaka, mówiliśmy o tym, że takie lata robią swoje, tak.
Tak, no kluczowe podanie. Raz, dwa, trzeci kontakt. Widzieliśmy, że już obrońca Arki był bardzo Bruma, bardzo blisko i praktycznie tylko mógł w to miejsce strzelić, ewentualnie podać do Gierczaka oczywiście. No i ta sytuacja. <laughs> Ja myślę, że nadmierne użycie siły. Jest coś takiego pojęcie, gdy walczy się bark w bark i sędzia mówi, że bark w bark, ale nadmierne użycie siły. Tutaj tej siły nie było, no nie wiem, no.
Wiesz, to jest jak w kłótni małżeńskiej. Czasami lepiej nic nie powiedzieć za dużo, bo to się źle skończy.
Tak.
Pan Marciniak <laughs> postanowił powiedzieć jednak. No, przymknąć oko na pewną sytuację.
Tutaj Marcin mówi, że Płotka. Płotka nie, akurat to Iwanowski był.
Nie, nie.
Filip, no i...
Zdziwiony Job, ale zaimponowali piłkarze Górnika. Nie histeryzowali, nie kłócili się, po prostu przyjęli to godnie jak na sportowców. Przystało, na pewno wściekli, no ale mają 45 minut na to, by odrobić straty.
Tak, no ale bardzo mocno uderzył tutaj Filip.
Stać ich na to.
No i tutaj ta...
Kolejna akcja, pięknie.
To jest chyba jedyny strzał Iwanowskiego, tak, w tym meczu.
A nie, to jest strzał Iwanowskiego.
Tak, wypracował sam sobie tą pozycję, zwróćmy uwagę, niezłe umiejętności techniczne, zejście do lewej nogi.
Ładnie zakręcił.
Tak. To chwaliliśmy tego zawodnika troszeczkę może na wyrost, bo pierwszy raz go oglądamy, zobaczymy, jak to będzie dalej, ale
To uderzenie Bonina, no i łokciem, tak jak mówiłeś, Witkowski.
tak dziwnie, dziwnie tutaj Norbert interweniował, ale szczęśliwie dla niego jakoś tak nie rękoma.
Tak. Znaczy poszedł dobrze do piłki i
No ale
ta, odbiła się w ostatniej fazie.
skutecznie.
Mhm. Grzegorz Bonin, najlepszy piłkarz on i Przybylski z Górnika Zabrza, to Gierczak. Kolejna sytuacja Górników i Świątek.
No ta piłka była blisko, gdzieś tam tańcowała w polu karnym między napastnikami, obrońcami, ale tego decydującego strzału nie było.
Tak, mniej pazerności w Górniku, mniej takiego chcieństwa piłkarskiego, żeby wcisnąć tą piłkę do bramki,
Tak. No i chyba to jest jedna z tych akcji na zakos, gdzie tutaj Nol został ograny kilka razy.
którego już nie możemy chwalić, bo w tych dwóch akcjach lekko nota o 2 punkty obniżona.
Tak, ale zwróćmy uwagę, za moment, nie wiem, czy Rajzeto nam pokaże, sytuacja Kwieka, też taka piłka do prawej nogi, gdzie też było blisko, no, troszkę więcej szczęścia, troszkę więcej umiejętności i można było tutaj jeszcze coś więcej zrobić z tego meczu.
Tak, to Bębenek, mówiłeś, powinien zakręcić.
Wydaje mi się, że wewnętrzna część stopy, proste podbicie to było bardzo trudne uderzenie w tym momencie.
Proste podbicie, bez sensu. A pod warunkiem, że nogę by dostawił Sikorski albo Zahorski, ale tego nie było, proszę Państwa.
Tak, tak.
Arka wygrywa z Górnikiem 2-0. Pierwszy mecz przegrany, drugi zremisowany, trzeci zwycięski. A to gol Labukasa.
No i tutaj
Świetnie ograł Banasia, potem to już
tak, wykorzysta swoją siłę, to bardzo silny zawodnik.
mocny strzał. No tutaj nie miał nic do powiedzenia Nowak.
No, miałby więcej szczęścia, to gdzieś ta piłka by się odbiła, ale dzisiaj szczęście na pewno nie było sprzymierzeńcem Górnika.
A szczęście było przy Arce.
Szczęście było przy Arce, ale Arka też bardziej chyba chciała, żeby to szczęście tutaj pomagała szczęściu właśnie <laughs> grając tak, jak grała.
Pomagała szczęściu.